Witaj, drogi widzu. Gdy jechałam kiedyś busem z Wadowic do Krakowa, usłyszałam krótką rozmowę między pewną matką a córką, które siedziały niedaleko mnie. 17-letnia córka owej pasażerki poinformowała w pewnym momencie swoją rodzicielkę, że wychodzi wieczór do koleżanki. Wróć o 22:00, poprosiła mama owej dziewczyny. Wrócę o północy, odpowiedziała swojej mamie dziewczyna. Piątek jest. Ten króciutki dialog pobudził mnie błyskawicznie do refleksji i wydał kapitalną metaforą życia bardzo wielu ludzi. Niejeden z katolików toczy bowiem podobny dialog z Panem Bogiem. Wychodzę z kościoła na 5, 10, 20, 30, 50 lat. Wróć jak najszybciej, prosi kochający nas bezgranicznie Pan Bóg. Wrócę późno, pod koniec życia. Muszę w życiu trochę poszaleć, a w kościele nudno. Mam własny super pomysł na spędzanie swojego wolnego czasu, swoją wizję życia z mnóstwem atrakcji. Odpowiada niejeden z tych, którym nagminnie ciąży nieustanna troska Boga Ojca o człowieka. Bez względu jednak na to, na jak długo oddalamy się od Boga, Bóg ciągle czeka na nas otwartymi ramionami. Warto by pamiętał o tym szczególnie ten, komu kuszące wydaje się to, aby nie liczyć się zupełnie w życiu z Bogiem, komu najlepszą opcją na życie wydaje się przeżywanie swojego życia całkowicie po swojemu. Warto by pamiętał o tym i nie pozwolił Bogu zbyt długo na siebie czekać.